3, 4.
3, 4.
Krzywo.
Krzywo.
Siemasz.
Witamy serdecznie na antenie w kolejnym odcinku Krzywej Akcji w naszym satyrycznym programie.
Miłosno, randkowo.
O życiu, o miłości i o tym, co wam ktoś odjebał.
O prawdzie. O stosunkach.
Stworzyliśmy coś, żebyśmy mogli tutaj przeanalizować, pośmiać się z tego, pocisnąć bekę. Na pewno nie oceniamy, nie jesteśmy tutaj po to, żeby jakieś wykorzystywać osobiste sytuacje.
Dobra.
No to byście zagolpo.
No, w każdym razie tak.
Chciałem <laughs> być profesjonalny.
<laughs> No i gitara. Dziękujemy za wszystkie listy, które nam wysłaliście i za super feedback naszych ostatnich odcinków, trzech, które już wyszły.
Tak, jesteśmy zajarani, dziękujemy za wsparcie, dziękujemy tym, którzy nas wspierają.
O, bo my mamy też taką opcję dla wspierających i za 4 dychy miesięcznie macie historię więcej. Dwie historie już są.
Za 4 dyszki.
Co, parę osób się tam nazbierało, więc dla głodnych kontentu zapraszamy tam właśnie. Wiesz, co mam napisane na koszulce tutaj?
No. Skateboarding.
Nie, wyżej.
Kroket.
Wiesz, co to znaczy?
Nie.
Krzywy.
Krzywy?
<laughs> No.
A, no widzisz tam.
Dostałem od Alego, pozdro.
Dobra.
Krzywa akcja.
Mons.
<laughs>
Dobra, co? No.
Mamy już za sobą sekcję naukowo-lingwistyczną, tak? Pouczyliśmy się troszeczkę języków.
Angielskiego.
O, jeszcze...
Krzywa akcja. Uczy. No, edukuje i bawi.
Edukuje i bawi. Dzięki za wszystkie historie. Możecie je cały czas wysyłać na podcast.krzywa.akcja@gmail.com. Miałeś jakąś historię ostatnio?
Wiesz co, właśnie nie, próbuję sobie przypomnieć jakieś akcje, nie wiem, czy ostatnią, no cały czas coś się dzieje. Tak, kurwa, zapomniałem w ogóle, taka sytuacja się dzieje, mów do mikrofonu, że w ogóle zapomniałem powiedzieć, że mam bardzo super feedback, bo moja była, tak jak <laughs> mówiłem ci to, no moja była mi odpisała właśnie na nasze odcinki, była bardzo wkurwiona i mówiła, że jak ja mogę tak mówić, że to ja odjebałem, to ja narobiłem krzywe akcje.
O właśnie, tak, dostałem screeny nawet.
Tak, żeby nie było. Ja też mam na koncie jakieś krzywe akcje. Oczywiście nie będę o nich opowiadał, żebyście mnie nie hejtowali. Wystarczy to, co...
Albo opowie, że kolega miał.
Tak, kolega miał...
<laughs>
Tak, jeszcze co chciałem powiedzieć. Bardzo dziękuję tej koleżance, która przyszła wtedy o 6 rano na tatuaż. Pozdrawiam cię serdecznie. Mam nadzieję, że już takiej sytuacji nie będzie. Pozdrawiam swoją byłą, jeśli to oglądasz. Słuchaj, no twoja strata, no były toksyczne relacje, trzeba o nich mówić. Bekę trzeba z tego cisnąć, nie ma co już wracać jakby z żalem, nie?
No jasne, ja miałem historię.
Dawaj, właśnie miałeś opowiedzieć, chciałem to wysłuchać.
<laughs> Miałem historię, coś widziałem z kolegą w weekend i pojechaliśmy odebrać jego dziewczynę, ona była z koleżanką i ta koleżanka miała tam jakąś domówkę, czy coś tego typu. No i pojechaliśmy na tą domówkę, ci moi znajomi zostali, chłopy, ja sobie sam z nią tam poszedłem, okazało się, że te dziewczyny, które są na tej domówce, to się zaraz zbierają, ale to nie ma znaczenia, bo była tam taka dziewczyna która coś zagadała. Nie wiem, zaczęła chyba gadkę od tego, że zagrałbyś ze mną w grę, a ja mówię, tak patrzę się na nią, no mówię, no mógłbym zagrać. Ona, o, to jesteś simpem, coś tam się zgodzisz. Mówię, jaką grę? I ona mówi, że liście sobie bijemy. Proszę ciebie.
Boże, ale mam... O Boże.
I że ona wie, że jestem simpem i że kurwa ja bym nawet jej lekko kurwa nie ten. Ja się na nią spojrzałem, mówię, dobra, zaczynasz, ja mam mocniej dać. A ona tak. No i ona mi trzasnęła liścia, no i ja jej oddałem liścia. I ona mi oddała liścia i ja jej <laughs> oddałem liścia. Wifey material. I siedzieliśmy i koleżanka jej przychodzi i mówi, nie rób tak, nie, do niej, przestańcie, coś tam, ale jakby na niej się skupia, żeby przestała, że ten. Ona mówi, dobra, dobra. Siedzimy dalej, coś gadamy. No i chwilę później ona to co, gramy dalej, a my tak, no i siedzieliśmy ze 2 minuty i normalnie sobie liście biliśmy. Mnie to trochę podjarało nawet, <laughs> jak mam być szczery.
Ale co cię podjarało, bicie kobiet, czy sprawianie przyjemności kobiecie, kto widzi, że ją kręci to?
Nie. Nie wiem, czy to nie to, że ona biła. Ja miałem kiedyś taką sytuację, że <laughs> dostałem liścia w trakcie tam akcyjki, powiedzmy, i że zajarało mnie to.
Na przykład. No ja też miałem. Spodobało ci się to.
<laughs> I to jak? No, ale ten, no i... Tak, no. <laughs>
<laughs> I nawiązując do tej historii, bo widzisz, no to teraz się urodziła trzecia historia. Ja miałem historię taką, był, pamiętam, koncert Janka Rapowanie na Torwarze, no i potem był afterparty w Charlie. No i wjeżdżamy na afterparty, to było, nie wiem, to było 2 lata temu. Wjeżdżamy na afterparty, przy barze stoi moja koleżanka ze swoją koleżanką, koleżanka jej podziarana, coś tam. Ja oczywiście gadka, gadka, gadka. No i poszliśmy na palarnię. No i na palarni ona mówi, że ona ma tu kolczyki, coś tam. I mówi, że ma kolczyki w sutki przebite. Ja mówię do niej, pokażesz? A ona w czarnym taką. Ja mówię, ja pierdolę, jakiś sztos. Zobaczyłem to. Mówię, dobra, no to dawaj, jedziemy. Pojechaliśmy, ona mówi, to chodźmy stąd. Przyjechaliśmy tu do studia. No i siedzimy.
Nie, tu tylko do takiego poprzedniego. Tutaj takich rzeczy czarny nie robił i nie robi.
Tak, kolega opowiedział. No i słucham, nie, bo to było, jak wiesz, no to było przed moim związkiem w czasów rock'n'rolla. No już o tym mówiliśmy.
Jasne, ale no w studiu, w miejscu pracy to w ogóle jest.
Znaczy wtedy to nie było miejsce pracy, było zamknięte, nie?
<laughs> Aha, okej.
Bo to było w nocy. To było rano prawie. No i słuchaj, i co? No i wjeżdżamy, no i bo wiadomo, akcyjka, akcyjka, akcyjka i ona do mnie, żebym ja ją uderzył. Ja tak patrzę na nią, chuj mój, od razu, liścia jej, takiego lekkiego, a ona żeby mocniej, nie?
No, też miałem taką sytuację.
Mocniej, ona jeszcze mocniej, jeszcze mocniej zajebałem, patrzę na nią, a ona normalnie oczy zaszklone i podjarana w chuj.
Ja mówię, ja pierdolę, jak mnie to jara. Zajebałem jej jeszcze jednego liścia.
I zemdlała.
Nie, a ona, jeszcze raz i dojdę. Ja mówię, że nie, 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 nie. No i chuj, zaczęliśmy się bzykać i w trakcie, kurwa, tego wszystkiego też okładanie, duszenie, coś tam. Ona była tak obita i mnie też uderzyła i mnie to w chuj jarało. I nie wiem, czy mnie jarało bardziej to, że ją to jarało?
Że ją to bolało.
Że ją to, bo nie wiem, kurde, no jest w tym jakiś kejsik. Jeśli macie jakieś takie historie związane z tym, albo nie wiem, macie jakieś zdanie na temat bicia podczas seksu, bo nie wiem, czy to można nazwać biciem kobiet, ale po prostu jakiś...
Ja nie wiem, czy to nam przejdzie na YouTube.
A.
No, dobra, to podcast małpa krzywa, podcast.krzywa.akcja@gmail.com.
<laughs> No to odnieśmy się. No co, no mamy...
Używałeś Snapchata kiedyś?
Nie używałem.
Nie za dzieciak, w sensie za mało lata jakoś tak?
Tam kangura wysyłać?
Nie, no właśnie nie, ale raczej to do tego służy, żeby sobie z tego, żeby sobie wysyłać, no.
Wysyłać. No ale też jest na przykład Instagram. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale na przykład jest też opcja...
Już nie można screenów robić na Instagramie.
Można, ziom, jest na to patent zajebisty.
Na nagrywanie ekranu? Nie.
Na nagrywanie ekranu nie można, ale screena można, ziom.
Nie, bo teraz nie Teraz z tymi nowymi, bo aktualizacja jest.
Może zrobić screenshota.
Jezu, jaką minę masz. Dobra, bo jest mail pod tytułem typ ze Snapchata. O, z racji tego, bo jest Dzień Kobiet.
A. Chcieliśmy wam, moje drogie panie, nasze drogie panie, życzyć wszystkiego najlepszego w Dniu Kobiet.
Nasze drogie panie. Bądźcie dalej takie piękne, takie wspaniałe, takie opiekuńcze,
Nie bądźcie takie wredne,
takie męczące.
ciśnące i dojeżdżające.
Tak, i chamskie.
Nie bądźcie toksyczne.
Oj, nie bądźcie złe. Bądźcie złe czasami, ale raczej bądźcie.
Bądźcie niegrzeczne.
Bądźcie, o właśnie.
No, ale co chciałem powiedzieć? Czekaj, o czym ja mówiłem wcześniej? O Snapchacie.
Nie, że jest Dzień Kobiet i że ten...
A, no tak, dobra, no i co? Mamy Dzień Kobiet, dostaliśmy historię od kobiet. Ja w ogóle się jaram, że kobiety chciały się w to zaangażować.
Tak, ty...
Dziękujemy wszystkim paniom, które jesteście z nami, które nas wspieracie, lajkujecie, komentujecie. Agata, mam nadzieję, że napiszesz historię, bo też pisałaś, miałeś pretensje, że to jest tylko dla facetów, no to otwieramy opcję dla kobiet. Będziemy też tutaj poruszać te tematy, zobaczymy, jak to się rozwinie.
Nie otwieramy, znaczy, nie, no Dzień Kobiet jest, to mamy na dzień.
Nie?
Jak napiszemy, że potrzebujemy, to wtedy...
Tak, dobra.
Dobra. I a propos Snapchata, mam tutaj maila, który się nazywa typ ze Snapchata.
No.
W formie jesteśmy ogólnie, tak widzę, po nas intelektualnej.
<laughs> Jąkamy się lekko, nie?
Typ ze Snapchata.
Dobra, zaczynamy.
Siema. W zeszłym roku poznałem przez Snapchat chłopaka. Jako że mieszkam w niedużej miejscowości, to ja wiedziałam, kim on jest i specjalnie go dodałam. Minęło parę tygodni. On nagle zaczął do mnie pisać i pisał typowo, że chodzi o ruchanie. Ja w sumie myślę, że wygląda zajebiście, taki trochę patus, wariat, no dobra, jazda.
Akurat mój współlokator wyjechał i miałam wolną chatę. Siedziała ze mną przyjaciółka, z którą generalnie ten typ się znał. Była jakoś 21:00, ziom wbił do mnie i na dzień dobry witając się z moją przyjaciółką wyciągnął maczetę z tyłu swoich spodni. Zaznaczając, że nie był pewien, czy nie czeka na niego ktoś, żeby mu wpierdolić, bo w miejscowości, w której mieszkam, nie jest lubiany.
Rycerz taki z mieczem przyszedł.
<laughs> Po swoją królewnę na koniu, na wieży.
Na koniu.
No to <laughs> powiem tak, jak pierwsze wrażenie <laughs> miałoby jakieś być, to tutaj na pewno było szałowe pierwsze wrażenie.
Tak, wariacik.
Przymknęłam na to oko, bo po prostu był zajebiście przystojny, a ja lubię takich wariacików. Siedzieliśmy, wypiliśmy i przeszliśmy do akcji. To był najlepszy seks w moim życiu. Typ ruchał się tak, jakby jutra miało nie być. Było późno w nocy, <laughs> czyli bardzo krótko, bo miał wyjebane już.
Ta, nie starał się.
<laughs> Tak. Było późno w nocy, więc poszliśmy spać. Moja przyjaciółka spała w drugim pokoju. Ja wstałam pierwsza, zrobiłam jakąś kawę, herbatę, próbowałam wrócić do żywych, po czym wstał mój królewicz.
Rycerz.
Babcia tak, o właśnie, babcia tak mówi do mnie, że jestem jej...
Ta, wstawaj, królewiczu.
Nie no, że jestem jej królewiczem. Ja siedzę z przyjaciółką i widzimy, jak wychodzi z sypialni. Idzie do lodówki i dosłownie naraz od strzała wypija 2 piwa. Prawdziwy mężczyzna.
Facet.
Facet.
Z jajami.
<laughs> Da, prawdziwy taki, no, najprawdziwszy. Już taki pewnie lekko wstawiony przyszedł do mnie położyć się i oglądał ze mną na telefonie blok ekipę.
No.
Królewicz, popijając piwko i oglądając ambitną produkcję, odebrał telefon od swojego ziomka i uznał, że musi się zbierać, bo jadą na jakąś grubą akcję. Nie, to ogólnie widzę, że tutaj już jest koleżka taki, jak na pierwszym spotkaniu wyciąga przy typiarce maczetę i jedzie na grubą akcję.
No to pytanie, czy chciałeś zaimponować, czy bardziej, kurde, nie wiem, czy głąbem, nie?
Jest głąbem, no ale pewnie też chciał zaimponować. No ja znam takich ancymonów, co wiesz, o co chodzi, przyjdą ci i usiądą w knajpie, znasz ich 5 minut na przykład, czy coś, albo nie znasz i widzisz, że siedzą obok i tam dwa telefony, kurwa.
Dwa telefony, tu gdzieś kanapeczka.
Tutaj tak, wiesz, o co chodzi, no są...
Też znam takich, nie?
Najebany powiedział, że będziemy w kontakcie, że on zadzwoni, wziął kluczyki do auta i pojechał. Szczerze mówiąc, myślałam, że już się nie odezwie, ale odezwał się weekend później. Mój współlokator w tym czasie już wrócił, więc zaproponowałam, że ja przyjadę do niego. Wiedziałam, że w sumie średnio mu to pasuje, ale finalnie ustawiliśmy się u niego. Generalnie był vibe i fajnie się tam spędzało czas, jakiś alkohol, coś tego.
Tamtego.
<laughs> Coś tego, konkretne jebanie, no i po prostu normalna, zajebista nocka. Do momentu, gdzie o jakiejś pierwszej w nocy dzwoni do niego telefon. Ja mówię mu, kto do ciebie dzwoni o takiej godzinie? A on do mnie, że jego była.
No jest. Najgorzej.
Najlepiej.
No.
<laughs> <laughs> Dzwoniła kilka razy, ale on nic. Mi się zaświeciła lampka, ale mówię, kurde, to może odbierzesz, może to coś ważnego. Po czym on mówi, że nie, że to na pewno nic ważnego i że ona pewnie od niego coś chce, bo generalnie mają wspólnie psa. Emotikon psa. Jedyny emotikon w tym liście, który otrzymałem, to emotikon psa. Może żebyśmy widzieli, jak wygląda. Wrzucę wam tutaj, jaki emotikon psa jest dalej w tym mailu. Nie komentując całej sytuacji, poszłam do łazienki i wychodząc po chwili z łazienki powiedziałam, że chciałabym pójść na stację, która jest dosłownie obok, bo potrzebuję sobie kupić fajki. On, tak jakby nie usłyszał tego, co mówię, zaczyna mnie całować, dotykać i próbuje znów dojść do jakiejś akcji. Zajebiście mnie wyruchał, ja jak gdyby nigdy nic wstaję i chcę się zbierać na tą stację. Ostro wjebana w papierosy musi być. <laughs> Kolega ewidentnie <laughs> jej daje do zrozumienia, że on nie chce, żeby ona szła po te papierosy. On ją chciał uratować. Bracie, bracie, nie uratujesz jej, ty jej nie zmienisz.
Od nałogu.
Po czym chłop zaczyna mnie przytulać i prosi, żebym nigdzie nie szła. Ja mówię mu, nie no stary, przecież zaraz przyjdę, chcesz to idź ze mną. Typ do mnie mówi, że nie, nie, proszę, nie idź nigdzie, bo na dole przy bloku może być jego była. Ja w szoku, patrzę na niego i dosłownie nie minęło kilka sekund, jak telefon zaczął znów do niego dzwonić. Mówię mu, dobra, odbierz, ja nie będę się odzywać, pogadaj z nią, skoro do ciebie tyle razy dzwoni. Idealna kochanka.
Ja szczerze, to ja w ogóle mało czaję z tej historii, nie?
Poznali się na Snapchacie, raz się pobzykali i potem się ustawili drugi raz. I ona tutaj opowiada, że się ustawili, pobzykali się i że do niego napierdala była dziewczyna.
No to taka typowo toksyczna akcja, że...
I że coś dziwnego tutaj się dzieje, bo ona chce wyjść z domu, a on nie chce, a potem mówi, że ona może stać tam pod blokiem, a na pierwszą randkę chłop przyniósł maczaty. Czego nie rozumiesz?
Znaczy nie, no dziwna akcja jest taka kurwa popierdolona, po co w takim czymś w ogóle, nie wiem, brać udział, nie?
<laughs>
Że...
Ty, ja lubię na przykład znajdować się w jakichś ostro dziwnych sytuacjach.
No ja wiem.
Jak mogę z nich zawsze, jak w bezpiecznym momencie uciec, to kurwa tak...
Ty, dobra, mi się Boże.
Dobra, ty, doczytam to do końca. Słyszałam całą tą rozmowę, bo nie miał z tym problemu, żeby leżeć ze mną w łóżku i z nią rozmawiać. Zapewniał ją, że nie jest pod wpływem, powiedział, że po prostu obudziła go ze snu i że na pewno się zobaczą, że on za nią tęskni. Po skończonej rozmowie z nią zaczął rozmawiać ze mną, że w sumie to ona jest pojebana, ale że jest w jego życiu z przyzwyczajenia i że w sumie to on nadal ją kocha i że ma nadzieję, że to, co było między nami, zostanie tylko między nami, bo nie chce mieć żadnych problemów, ale że jak będę chciała się ruchać, to i tak mam się odzywać.
Ja pierdolę.
Powodzonka, pozdrowionka, macie zajebisty podcast, Julia.
Dziękujemy bardzo za informację.
Julia.
Julia, no co, krzywo?
Nie wiem, no.
No.
3, 4, nie wiem.
Nie wiem.
<laughs>
Nie, no dobra, podsumowujmy tak. Gość jakby ogarnął sobie, no kłamczuszek, ale tak, ogarnął sobie laskę, której dał do zrozumienia od początku, że chce się z nią ruchać.
No kłamczuch taki, no. Koleżka kłamczuch.
No dobra, spotkali się na ruchanie, tam próbował trochę badboyować, no to wyszło mu to z tą maczetą. Później okazało się, że dzwoni do niego była, on na pewno coś tam ukrył, typowa akcja. Jakby ja chcę się do tego odnieść, bo ja miałem też taką sytuację, że na przykład ja się przeprowadziłem do Poznania, zacząłem się spotykać z jakąś... Nie, jeszcze wtedy nie mieszkałem w Poznaniu, jeździłem tylko, żeby sobie tam przetrzeć szlak. No i jak już się mój związek delikatnie rozwijał, no to dostałem informację tak, typ do mnie napisał, najpierw z fejkowego konta laska do mnie napisała, że chce na tatuaż się zapisać. Ja oczywiście profesjonalista, zapisałem ją na tatuaż, a później dostaję screenshoty, że aktualna moja dziewczyna pisze ze swoim byłym i on mi pisze, żebym ja się nie wczuwał, bo ona mu mówiła, że widać, że ja jestem zajarany, ale że z tego nic nie będzie, bo ona prawdopodobnie do niego wróci, że ona go dalej kocha i coś tam. I ja tkwiłem w tej relacji prawie 2 lata. Gość w ogóle najbardziej krzywe co było to, że ona ciągle mi opowiadała o swoim byłym, który miał tak samo na imię jak ja. I non stop nie pomyliła się, ale ziom, no słuchanie, słuchanie, kurwa, cały czas historii.
O, to przynajmniej się nie mogła się nie pierdolnąć. Dobre. Ty, fajne to takie. To dobra rozkmina.
No ale no to wiesz, szukaj sobie dziewczyny, kurwa, która ma tak samo na imię jak twoje były.
Ja już kurwa nie szukam dziewczyny, ja już czekam, aż mnie znajdzie.
A, no dobra. No co, no...
To do niczego dobrego nie prowadzi.
Moim zdaniem popierdolona historia, dziewczyno, jeśli masz jeszcze, bo tam jak to się skończyło, że ona jest tkwi z nim w tej relacji? Nie, że...
Nie, no, że on powiedział, żeby ona go kryła i żeby nie powiedziała nikomu, ale że jak będzie się chciała ruchać, to on może przyjechać się ruchać.
No to w sumie dobrze się zabezpieczył, nie?
To chłop ze Snapchata.
No, chłopcy z Snapchata. Ja nie miałem nigdy Snapchata, wiem, że Snapchat, pamiętam, jak ja założyłem Instagrama, to ten Snapchat jakby ewidentnie jakby służył do wysyłania sobie kangurów, jakichś takich rzeczy, bo ja pamiętam, że
Po prostu w tym chodzi o to, że mogłeś wysłać wiadomości, które nie zostaną nigdzie i jakby można było teoretycznie, że nie widać w aplikacji, no.
no,
To było względnie wygodne.
teraz już się chyba trochę zmieniło ten Snapchat.
Nie wiem.
No dobra, no co, dziękujemy bardzo za tą historię, Julia. Lecimy z następną.
Lecimy z następną będzie.
Wracamy po przerwie, poprawa makijażu, jakieś takie rzeczy, coś tam. Jesteśmy gotowi do drugiej sytuacji, krzywej akcji.
Jeszcze raz dziewczyny, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
Dziewczyny, mamy nadzieję, że ten podcast nie podkręci was, żebyście bardziej robiły krzywe akcje. Mamy nadzieję, że...
Ta, bo będą się bały, że ktoś napisze tą historię tutaj.
Tak, słuchajcie.
Ja już coś słyszałem o takiej akcji, że miało coś takiego się wydarzyć i ktoś do mnie mówi, ty, bo moja dziewczyna była, chce do mnie napisać, że do nas chce napisać historię.
No ja mam też, jest kilka sytuacji ewidentnie osobistych i niektórzy to traktują.
To nie czytajcie, bo ty tam wiesz, co to będzie, wiesz.
To też ja zauważam, że to ludzie traktują trochę jak taka osobista zemsta, kurwa, nie, niech się suka dowie.
Chuj, niech traktują, wysyłajcie wszystko, jesteśmy kurwa...
No, niech się suka dowie, niech się frajer dowie.
Tak, no i wszystko.
Jak ktoś coś odjebał, fajnie, z chęcią przyjmiemy waszą krzywą akcję.
Powiedz im, że w niedzielę się widzimy i wszystko.
No. Dobra, co, lecimy z drugą sytuacją?
No lecimy.
Krzywa akcja, ta nie ma tytułu. Lecimy od początku.
Dzień Kobiet masz ty.
Dzień Kobiet, ta jest wpisane, dobra. No, ale to nie jest z Dnia Kobiet, tylko ja sobie wpisałem, że na odcinek, nie? No.
A, okej, no tak, sobie to dopiero będzie.
<coughs> No.
Dzisiaj, kiedy to oglądacie.
Dobra. Zaczynam. Sprawdzimy, czy nauczyłem się czytać. Mój narzeczony nigdy nie był orłem, ani nie miał smykałki do interesów. Usilnie próbował inwestować, zarobić, ale hajs się go po prostu nie trzymał. Dlatego nie byłam zaskoczona, kiedy pewnego dnia przyszedł do mnie z miną zbitego psa i odpowiedział, jak to znowu przetopił hajs. Że ma długi, że musi oddać komuś pieniądze, ASAP, bo inaczej będzie miał problemy.
To twoja dziewczyna pisała? O tobie?
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie, ale tak... <laughs> Ja też muszę oddać pieniądze, kurwa, co? Byłam wtedy w trakcie odkładania pieniędzy na remont swojego mieszkania, więc bez problemu pożyczyłam mu 10 koła, żeby mógł spłacić długi i żeby nic mu się nie stało. Wieczorem wrócił do domu i zaczął nerwowo zbierać swoje rzeczy, biegać jak opętany, mówiąc, że musi się zaciemnić na parę dni, bo okazało się, że miał do oddania jeszcze odsetki i że teraz szukają go po mieście.
Ty to też gangsterską akcję masz tutaj jakąś, co?
No, gangsterską, no.
Kurde, krzywa akcja Gangsta Paradise na Dzień Kobiet.
Gangsta Paradise. <laughs> Bad boy.
Dziewczyny lubią. Bad boy, twardych.
Łobuz kocha bardziej, tak?
Wow. <laughs>
No dobra, lecimy dalej. Zapewniał, że nic mu nie będzie, pod warunkiem, że zniknie na parę dni. W tym czasie ogarnie resztę hajsu, który leży, wróci, spłaci co trzeba i będzie wszystko okej. No okej. Uprzedził, że im mniej wiem, tym lepiej śpię i że może być z nim utrudniony kontakt. Standardowa gadka. Zapewnił, że będzie dzwonił i pisał. Spakował rzeczy do walizki i wystrzelił z domu. Byłam przerażona, ale stwierdziłam, że wie, co robi. Przez parę następnych dni dzwonił, pisał, mówił, że już ogarnia i niedługo będzie mógł wrócić. Któregoś dnia przeglądałem Instagram i natknąłem się na zdjęcia naszej wspólnej znajomej z wakacji. Zaintrygowana fajnym miejscem weszłam na jej profil, żeby sprawdzić, gdzie dokładnie jest. Poobczajać sobie kostiumy, normalna babska akcja, no wiadomo. Weszłam na stories i moim oczom ukazał się mój narzeczony, leżący na leżaku pod palmą, sączący drinka. No to super się zaciemnił.
A to dobrze się zaciemnił, tylko po co te zdjęcia?
Dobrze się zaciemnił, no. No. Okazało się, że tam są razem we dwójkę. Nie wierzyłam własnym oczom. Każdy dobrze wie, że kobieta wkurwiona posiada nadprzyrodzone moce, więc kupiłam pierwszy lot i następnego dnia po południu byłam już pod ich hotelem. O kurwa, to nieźle.
Chodziłam jak opętana po całym hotelu, żeby tylko ich znaleźć i zrobić dym stuleciem. W końcu zobaczyłam go, jak leży na basenie sam. Tamtej laski nie było nigdzie w pobliżu. Na pełnej kurwie podeszłam do niego i zaczęłam robić awanturę. Awanturniczka. Nagle jakaś starsza babka z leżaka obok wstaje i zaczyna się na mnie drzeć, przytulając go. Miałam budyń z mózgu, totalnie nie czułem, co tu się odpierdala.
O, czekaj, czekaj.
Okazało... Jeszcze raz muszę to. Na pełnej kurwie podeszłam do niego i zaczęłam robić... Nagle jakaś starsza babka z leżaka obok wstaje i zaczyna się na mnie drzeć, przytulając go. To czyli jeszcze jakaś inna laska, nie?
Starsza mamusia.
Starsza. Okazało się, że nasza znajoma jest eskortką i zaproponowała mu szybkie zarobienie kasy. Pojechali tam we dwójkę, ale nie żeby mieć romans, tylko żeby zarobić. Aha, czyli <laughs> ona ogarniała mu robotę, żeby on pojechał.
Pimpowała go.
Pimpowała, no to nieźle. Pojechali tam we dwójkę. Ona jako eskortka, a on jako chłopak jakiejś starszej, bogatej Niemki. O kurwa, nieźle. Myślałem, że się pożygam. Po powrocie do domu wyjebałem jego wszystkie rzeczy, a pierścionek <laughs> sprzedałem i zrobiłem za ten hajs remont w mieszkaniu. No to spoko. No co?
3, 4.
4. Krzywo.
Krzywo.
No to przeanalizujmy teraz tą historię.
No kłamczuch.
Gość kłamczuszek powiedział, że ma jakieś problemy, że musi się zaciemnić.
Kolejny kłamczuch.
Co się okazało w tej...
No, że miał rację.
Tak.
Powiedział prawdę, po prostu to zaciemnienie to było, on się pojechał prostytuować.
Prostytuować się pojechał za hajs. No kurwa, no pojebana akcja.
Myślę, że nie da się prostytuować za darmo.
<laughs>
Można się kurwić za darmo, ale prostytuować to raczej nie.
Sadziary?
To nie jest za darmo, to już jest w celu osiągnięcia korzyści majątkowych.
To barter jest.
No nie, bo to, kurde, teoretycznie myślę, że to byłoby, że osiąganie korzyści majątkowych.
No dobra, to ja ci powiem hit, mam taką sytuację.
Nie. Ja wiem, na pewno chcesz powiedzieć przemysł. A!
Nie, to mojego koleżki akcja, nie?
<laughs>
Nie no, słuchaj, poważnie.
Wiadomo, krzywa akcja, kolejna akcja koleżki.
Tak, mój ziomal miał taką sytuację, że dziarał dwie eskortki właśnie i one przychodziły do niego i on je normalnie bzykał i on mi opowiadał i pyta się, jak się rozliczają. No to on odliczał sobie, kurwa.
<laughs> Ale jaja, wcale nigdy nie słyszałem tej historii.
<laughs> No, on na przykład się rozliczał z nią tak, że odliczał im te po 300-400 zł za szybkie ruchanie i resztę te kurwy normalnie mu płaciły, nie? Za dziary, więc też dobrze się ziomal rozkminił, nie?
No, super.
<laughs> No, więc też śmieszna.
3, 4.
Prosto.
No, to chyba ty. <laughs>
Krzywo, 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 no.
Dobra, ladies and gentlemen, z okazji Dnia Kobiet, wszystkiego najlepszego, wspaniałości samej.
Ja dzisiaj jakoś nie mam flow, żeby tak życzyć tym kobietom. Słuchajcie, moje drogie panie.
Wszyscy wiemy, że Czarny jakby kiedyś był rock'n'rollowcem, jedni mówili, że szmaciarz, kurwiarz, frajer, coś tam, jakieś takie rzeczy. Na ten moment, no nie frajer, wiadomo, że nikt nie powiedział, że frajer, że dobra, bez gangsterskich gadek.
Frajer o tobie mówi? No jasne. Gangsterski.
Na ten moment jestem zakochany i jakby moje życie nabrało harmonii, ale no wiem, ale sytuacje, które się wydarzyły, czy w moim życiu kiedyś, czy wydarzyły się, czy w życiu moich ziomali, jesteśmy tutaj po to, żeby to wszystko obrócić w totalny żart, żebyście mogli na wizji cisnąć z tego bekę, po to tu jesteśmy.
Dobra, ale to nikogo nie interesuje. Czy w życiu kolega? podcast.krzywa.akcja@gmail.com. Pozdrówki, wysyłajcie tam swoje krzywe akcje, teraz już chłopaki, no wiadomo, dziewczyny, jak wyślecie, to my też mamy dużo tych maili ogólnie, więc my sobie tak przebieramy, patrzymy, co się dzieje mniej więcej dookoła i pod klimat dobieramy, więc wysyłajcie to, że wasza historia jeszcze nie została opowiedziana tutaj, to nie znaczy, że nie zostanie opowiedziana, więc weźcie to pod uwagę, a dla głodnych więcej wrażeń zapraszamy w przyszłym tygodniu na dodatkowy odcinek dla wspierających.
Tak. 4 dyszki.
Pozdrawiamy!